Dobrze, dzieci, już wróciliśmy. No i dostaliśmy takiego misia, ale to dla Izia, bo on nie ma żadnych plusaków w swoim pakieniu. A ja dostałam taką ładną różyczkę od taty. Super jest. O, hej Rosalia. Hej Laura, jak tam? A, muszę tam brać jakieś leki. Ale tak jest spoczko. Okej, idę. Oj. Okej, idę. Poczekajcie. No dobra, to w ogóle miałam taką informację dla Mai i Igora. Już tylko misia odłożę. Oj. Misia odłożę. No co? Maja, chodź. Ważna informacja, bo wakacje od tańców się skończyły i dzisiaj idziecie na tańce. A nie super, ale nie fajnie. Igor, nie lubisz chodzić na tańce? Lubię, spoko. Okej, ja ubiorę chyba coś innego, coś bardziej takiego tańcowego. Chociaż ta sukienka mi będzie zwiewać. I będzie siupel. Kokardki też nie chcę. Ja chcę to. Dobra, a ja idę sobie może pospać. Albo nie. Dobra, Maja, chodźcie. Igor, chodźcie. Oboje. Dobra, chodźcie. Dzień dobry. O, kto to jest? Dzień dobry, pani Asia jest chora. Ja jestem jej siostrą. Mam na imię pani Zosia. O, dzień dobry, pani Zosiu. Dzień dobry. No bo Asia jest chora akurat i... Eliza, co ty tu robisz? Hej, Igor! Zapisałam się na tańce, wiedziałam to od twojej mamy. Bo to teraz moja mama prowadzi tańce. Co? Pani jest mamą Elizy? Tak. Eliza, kochanie, proszę nie przeszkadzaj. Wiem, jaka ty jesteś niegrzeczna. To ja idę. Pa! Mówimy na ty. Ja jestem, no wiesz już, Zosia. A ja jestem Kasia. Super, Kasia, to do zobaczenia. Odbierz potem swoje dzieci. Maję i Igora? Tak. Okej, to pa. Pa, na razie. Dobrze, a my dzieci teraz sobie potańczymy, no tak jak na tych zajęciach. Włączymy światła wszystkie. Dobrze, ustawcie się do rozgrzewki. Ja chcę koło Elizy i koło... Nie, koło Zuzi, koło Zuzi, koło Zuzi. Okej. Maja.
Okej, róbcie to, co ja. O, głowa mi się przekręciła. Julka, nie marudź. Jo! Julka, nie widzisz, że pani coś pokazuje? Jaka ty jesteś dziwna, Amelka. Teraz będę z wami jeździć na obozy, na obozy, na obozy. Będę z wami jeździć na obozy. A w ogóle gdzie Ala? Ala już nie chodzi chyba. Chyba nie. No, chyba Ala nie chodzi, no nie wiem. Tu jestem! Hejo! Schowałam się przed wami, ludziska! Ala, co ty tu robisz? Schowałam się przed wami, ludziska! Straszysz! Kim ty jesteś? Jestem Alicja, a ty? Eliza! Aha. Alicja jest dziwna, nie wnikaj w nią. Koniec rozgrzewki. Teraz będziemy uczyć się nowej choreografii. Bo z tą teraz choreografią będziecie występować. A że dołączyła nowa uczennica. W tamtym roku mieliście Szymona i Martę, ale Szymon i Marta odeszli z tańców. Dlatego teraz macie prawie ten sam skład, tylko że bez jednej jakby osoby, bo ty zajęłaś miejsce Marty. A Igor teraz zajął miejsce tak jakby Szymona, bo w sumie on był też nowy. Potem, wtedy. No, jestem mini SpongeBob! Ala! No dobra. To uczymy się nowej choreografii, nowego ustawienia. Kto umie robić gwiazdę? Ja! Ja! Ja umiem robić gwiazdę, proszę pani! Wow! To nie jest gwiazda, Eliza. I w ogóle to jestem mamą twoją, ale musisz do mnie mówić proszę pani. No to proszę pani, nie umiem gwiazdy. Ja umiem gwiazdę. Brawo, Julka. No to wy trzy będziecie robić gwiazdy. Wy potem i wy będziecie, Igor też chodź. A wy tutaj trzy, Eliza, Amelka i Ala, będziecie za taką choćby kurtyną. I Maja będzie po tej stronie. Nie, tu będzie po tej stronie Zuzia. Po tej stronie będzie Julka. Po tej stronie będzie Maja, a Igor będzie wychodzić za tej ściany. Czyli na początek Igor wychodzisz i robisz tak. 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 Odsuwasz się i dotykasz tej kurtyny. Rozumiesz? Tak, tak, tak. I dotykam. Teraz Zuzia robi gwiazdę.
Julka. A Maja robi szpagat. Teraz wy idziecie do Igora i robicie tak. A Maja robi gwiazdę. Maja biegnie tam i robi raz, dwa, trzy, cztery gwiazdy. Raz, dwa, trzy, cztery. Super, opanowane. Jeszcze raz. Umiecie już to. To będzie taka choreografia pod jakimś tytułem, ale jeszcze nie wiem pod jakim. Ja umiem lepiej pisać niż Asia. I w ogóle nie wiedziałam, Eliza, że pani Asia to twoja ciocia. Tu, tu, tu. Włączymy muzykę. Do jakiej to będzie? Super! Brawo! Super zrobiliście!
Słychać, jakby pani kogoś biła.
Na serio, Maja, ty tak zawsze mówisz, jak ktoś klaszcze?
No bo Rozalia tak powiedziała, jak mieliśmy Dzień Dziecka. Moja ulubiona...
Nie, to twoja ulubiona siostra, Rozalia. Nie, bo ty jesteś moją ulubioną siostrą. <gasps> O ja! Super! I Rozalia.
<laughs>
Super! A moją Laura. Dobra, nie mówcie o ulubionych siostrach, bo moją ulubioną siostrą jest Asia, bo żadnej innej nie mam, a jej ulubioną siostrą jestem ja. Bo nie ma innej, tylko mnie. Dobra. W ogóle to muszę tylko sobie tutaj przeszukać szafę. Co to? Tu macie jakieś bransoletki. Trzy bransoletki, idealnie. Idealnie trzy bransoletki do choreografii. Eliza, trzymaj bransoletkę. Amelka, trzymaj bransoletkę. Ja chcę różową. Amelka. A ja chciałam niebieską. Masz żółtą, Ala, i nie gadaj. I wtedy Igor odsłania tą kurtynę. I wy ustawiacie się w taki rządek właśnie. Taki rządek. Klęczycie z tak głową w dół, a wy machacie opaskami. Raz, dwa, trzy, cztery, macha Eliza. Pięć, sześć, siedem, osiem, Amelka. I znowu raz, dwa, trzy, cztery, Ala. I potem to już obie machacie tym. Okej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Okej, okej, okej. Ćwiczymy jeszcze raz.
Tu nie ma kurtyny, ja tylko udaję. Bo tu będzie kurtyna prawdziwa. Ja się znam na takim, jak to się nazywa, już nie pamiętam nawet. Inscenizacji? No nie wiem, prawie. Albo może jednak tak. Dobra. I to znowu. Igor tu za kurtyną. A czemu ja nie mam opaski? Izio, no bo przecież ty nie jesteś tam z opaską. Pani ci tak nie wyznaczyła. No właśnie, dobrze. Jak ty masz na imię? Ty masz Zuzia? Martyna? Nie, Maja. A Maja. Maja, dobra, dobrze, Maja. Okej, to włączamy muzyczkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Dobrze, dzieci, macie dobrą pamięć, powiem wam. Tyle kroków, ja bym tylu kroków tam nie zapamiętała. Haha, jestem najlepsza z grupy! Lepsza niż Maja i Zuzia i Igor. A chcesz w nos? Igor! Weźcie, przestańcie! Igor, Ala! Aaaa! Igor, co ty robisz? Ej, no co wy robicie? Ała, moje okulary, zbiliście mi okulary! Jak wy możecie? Głupie chomiki, nie chcę z wami mieć nic wspólnego, nie chcę już chodzić na tańce z wami, nic nie chcę z wami robić wspólnego! Dawajcie mi te okulary! Nie, w ogóle ja biorę tę opaskę do domu i chcę niebieską, jak Eliza. Weźcie, przestańcie. Nie, Ala! Ja nie jestem kopciuszkiem, żeby o północy mnie gonić. Masakra! Ech. Po prostu masakra. Ja nie chcę już chodzić na te tańce. Ale to przynajmniej oddaj opaskę. Tak? A proszę bardzo, opaska. Mhm, uciekam. Masakra normalnie. Dziewczynko, jak chcesz coś, to rysuj. Dobra, rysuję, rysuję, rysuję. Okej, to narysuję dzisiaj. Narysuję taką fajną żabę. Zrobię kurs rysowania żaby. Taka ładna. Tu robię na razie obrysik. Teraz będziemy tu. Weźmiemy inny pędzel.
Bo ja najbardziej ze wszystkich umiem rysować żabę. Ma się rozumieć. To ile ty masz, dziewczynko, latek? Mam 6. Mhm. Zrobimy jej oczka. <laughs> Serduszko jedno wyszło. Zrobimy jej większe oczy. Uśmiech dziwny. Bo się ciężko tu rysuje tymi farbami. Lepiej się rysuje na kartce niż jakieś graffiti. Okej. Żabka! Ej, ładna dziewczynko! Dziękuję, podpiszę się tutaj. Ala. Ala to narysowała. Super dziewczynko, super Ala. Dzięki. Dziękować ma się, ludzie. Rozumiecie? Po prostu. Dobra, rozumiemy. Ale to zmaż nam to przynajmniej. No dobra. I uciekaj. A co ja jestem? Szczur? Żeby mnie gonić. O, już idę. O, Ala, hej! Zosia zdążyła poprowadzić jakieś zajęcia? Tak, już się zaraz kończą. No wiem, no wiem. A pani nie jest chora? Nie, no czuję się najlepiej na świecie. To właśnie Zosia zamknęła mnie w łazience, żebym sama prowadziła zajęcia. Ale co ty tu w ogóle robisz? Uciekłam, bo miałam dość pani siostry. Która, przypominam, jest mamą nowej uczennicy. Elizy. Tak, Elizy. Aha. Dobra, nie mam czasu już na prowadzenie tych zajęć. Jestem za bardzo zła na nią. Ja zjeżdżam na deskorolce. Woohoo! To było moje marzenie od lat. Myślałam, że uczenie dzieci tańca. Też. Zosia była zawsze dla mnie niemiła. Wracamy do tej sali, powiemy coś tej Zosi? Tak. To super. Idź, Ala. Zosia, wróciłam. A myślałam, że pani Asia jest chora. Bo jest, wytłumaczę to. Ech, czyżby?